Flash integracyjny w 120 sekund dookoła integracji.
Nowy kraj, nowi ludzie, nowe wyzwania. Obcokrajowcy często po przyjeździe do Polski muszą zderzać się z zupełnie inną rzeczywistością, a pierwszy dzień zawsze pozostaje w pamięci.
Wszędzie były drzewo i że widziałam też kościoły, bo ja wtedy przyjechałam z Mauretanii, kraj muzułmański, który nie miał prawie nigdy, gdzie można widzieć kościół z krzyżem. Więc ja kiedy przyjechałam tutaj w Polsce, czułam od razu tak, jak jestem w domu.
Mówi siostra Anna Frida ze Zgromadzenia Sióstr Białych. Nieco dłużej, bo aż 20 lat, mieszka w Polsce siostra Heidi z Niemiec, która doskonale pamięta swój przyjazd do nowego kraju.
To było takie miłe zaskoczenie. Byliśmy dwie siostry, jedna Kanadyjka i ja przyjechałyśmy pociągiem. Było w pociągu taki skrzypce. On grał w Berlinie, ale przyjechał do Polski na urlop. I on nam po angielsku mówił ciągle, jak ważne są palce. Ja myślałam sobie, jeśli te palce są tak ważne dla niego, na pewno nie będzie nam pomagać z walizkami, ale okazało się, on pierwszy dał te walizki przed okna.
Pierwszy tydzień, jak byłem tutaj, to pogoda była ok, znaczy nie było zimno.
George pochodzi z Egiptu, kraju pełnego słońca.
Jak była zaczyna zima, to nie jest problem pogoda, ale u nas w Afryce dzień nie jest taki krótki jak tutaj w Polsce. Jak o 15:30 jest noc, no to dla mnie to było trochę dziwne.
Polska w oczach cudzoziemców jest krajem przyjaznym. Dbajmy o ten wizerunek. Do usłyszenia, Joanna Lewińska.
Audycja jest współfinansowana ze środków Europejskiego Funduszu na rzecz Integracji Obywateli Państw Trzecich, budżetu państwa oraz środków własnych Stowarzyszenia Solidarności Globalnej. Wyłączna odpowiedzialność za emitowane treści spoczywa na Stowarzyszeniu Solidarności Globalnej i Komisja Europejska nie ponosi odpowiedzialności za sposób wykorzystania udostępnionych informacji.